Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Dzisiaj przeprowadzimy debatę Intel kontra AMD. W składzie AMD Adam Kaliciecki i Tomasz Kulig.
Chciałem również serdecznie przedstawić zespół Intela, czyli Piotra Adamczyka z klasy drugiej I oraz Michała Wysopala z klasy trzeciej T.
Dyskusję poprowadzą Tomasz Hornik
oraz Tymoteusz Sadowski.
Może tak zaczniemy już sobie powoli całą naszą, prawda, debatę, to znaczy dyskusję, ale zaczniemy od takiego może krótkiego zapytania, jak tam się dzisiaj czujecie? Czy pogoda wam pasuje, dopisują humorki, czy się wyspaliście? Takie luźne pytanko od nas tutaj.
Słoneczka nie ma, to raczej mental też trochę w dół, ale jakoś się wygra, nie?
Tutaj Adam, jak się czuje?
Wszystko jak najbardziej w porządku. Przygotowaliśmy się z Tomaszem odpowiednio do tej debaty. Mamy nadzieję, że nasze argumenty przeciągną stronę jednak w stronę AMD.
Michał, czy ty się wyspałeś dzisiaj?
Nie, ale modlę się, że znam u pani Kulig z wesela.
Czyli rozumiem, że mamy tutaj ciekawe historie z życia. Dobrze, panowie, chciałbym teraz poprosić was o przedstawienie, dlaczego Intel, dlaczego AMD tutaj został przez was wybrany, dlaczego uważacie, że dana wasza, według was technologia jest lepsza, pod jakimi parametrami i względami. Możecie jakieś historię przedstawić, możecie powiedzieć, że oczywiście korzystacie. Tutaj dowolność jest taka, że może zacząć jak i AMD, jak i Intel. Tutaj Od Intela.
Może od Intela zaczniemy.
Odstąpił tego zaszczytu i powiedział, że AMD może zacząć.
Bardzo kulturalnie oddane. Adam, co ty na to?
To pewnie, z Tomaszem tutaj przejmiemy pałeczkę.
Jak najbardziej.
Może tak zaczniemy od kwestii historycznych, prawda?
Otóż to.
<clears throat> Procesory Intel królowały na rynku wszystkich procesorów, wszystkich CPU przez bardzo długi czas. Intel stał się tak naprawdę hegemonem w tej dziedzinie, dlatego od wielu lat wszyscy tak naprawdę, każda szkoła, każda jakaś biblioteka, każde biuro, małe czy to duże, każdy konsument prywatny w domu posiadał procesory Intel. Natomiast powoli sytuacja diametralnie się zmienia, ponieważ oczywiście konkurencja, jaką AMD wywiera na Intelu, sprawiła, że Intel zmienia jednak trochę podejście do tego segmentu rynku. Możemy podać prosty przykład, że od Broadwella, czyli piątej generacji procesorów Intel, które zostały wypuszczone w 2014 roku, proces litografii procesorów niezmiennie przez 7 lat pozostawał na tym samym poziomie. Intel produkował swoje procesory w procesie litograficznym 14 nanometrów, dodając tylko i wyłącznie plusiki do do swojego procesu technologicznego. Natomiast wraz z pojawieniem się AMD na rynku, AMD już od dawna tak naprawdę było na rynku, natomiast zaczęło walczyć o tytuł hegemona w roku 2017, kiedy wypuściło pierwsze procesory Zen. Wtedy AMD postanowiło skorzystać z podproducenta, jakim jest tajwańska firma technologiczna, dokładnie TSMC, i zaczęli produkować procesory w technologii 7 nanometrów. To było rewolucyjne przedsięwzięcie i diametralnie zmieniło podejście Intela. Intel musiał wymyślić coś nowego, coś, co by skłoniło jednak konsumentów do tego, aby kupowali jego procesory. Wymyślili rdzenie Performance i Efficient, te P rdzenie, były odpowiedzialne za takie główne zadania, czy to w grach, czy to w jakichś zastosowaniach profesjonalnych. Natomiast rdzenie E były obecne podczas działań w tle różnych aplikacji. No i pałeczka została odbita przez Intela. Przez to AMD wprowadziło technologię w 2021 roku 3DV Cache, czyli w procesie litografii tak naprawdę stopniowano pamięć podręczną cache typu L3, dzięki czemu teraz obecnie procesory typu AMD mają niejednokrotnie większe zasoby pamięci podręcznej. Nawet podchodzi to pod trzykrotnie większe osiągnięcia.
Dobrze, Adam, a ja ci zadam takie pytanie. Z czego ty osobiście korzystasz w domu, jak korzystasz z komputera? Z jakiego procesora?
Ja korzystam akurat z procesora Intela, ponieważ składałem go 6 lat temu i wtedy na rynku królował Intel, dlatego zdecydowałem się jak najbardziej na zakup Intela. Teraz pałeczka została odbita i nowe technologie, jakimi są Zen 4 oraz Zen 5 obecnie, platforma AM5, przypominam, zupełnie przewyższają technologię Intela, dlatego jeżeli komputer składałbym dzisiaj, w tym momencie, na pewno postawiłbym na procesor z stajni AMD.
Ja jeszcze pragnę się podzielić taką oto informacją, że na ten przykład każda moja maszyna w domu, czy to stary komputer, który ma dużo lat, nie wiem, tam załóżmy koło 15, no to ma starego, dobrego AMD Athlona, no niby mieli pewną przerwę AMD koło, no tak 10-15-letnią, gdzie postanowili stworzyć jakieś dziadostwo zwane buldożerami i jednakże stare, dobre Athlony, kiedy AMD królowało i teraz stare, znaczy stare, no teraz już są nowe Ryzeny, to jednak podstawowy produkt, który jest w moich maszynach, które siedzą w moim pokoju, dwie maszyny, dwie Dwie jednostki główne od AMD właśnie, proszę Państwa. To jest maszyna, to jest...
Możemy też poruszyć głębiej kwestię procesorów do zastosowań mobilnych, ponieważ kiedyś tylko Intele były pakowane tak naprawdę do laptopów. Teraz sytuacja się diametralnie zmienia i coraz więcej widzimy procesorów ze stajni AMD właśnie.
Dobrze, Adam, bardzo dziękujemy. Tutaj teraz pytanie do Intela. Jak, że tak powiem, wy się zapatrujecie na procesory od nich? Jak, że tak powiem, i z czego korzystacie? Czy wam się dobrze z tego użytkuje, czy nie wymienilibyście to na coś innego?
No to może zacznijmy od największych zalet, jeżeli chodzi o procesory Intela, czyli w tym momencie jest to oczywiście zdecydowanie profesjonalne i procesory HEDT, które mają zdecydowanie wyższą wydajność niż procesory EPYC od strony czerwonych, czyli AMD. I co prawda AMD ma niższe TDP, co jest w tym momencie jest przeciwieństwem do strony konsumenckiej, gdzie Intel ma zdecydowanie niższe zapotrzebowanie energetyczne i ma zdecydowanie wyższą wydajność na pojedynczym rdzeniu, gdzie w 90% aplikacji obecnie wykorzystuje się jednak pojedyncze rdzenie, ponieważ wydajność wielowątkowa nie jest w nich potrzebna. I jeżeli chodzi o technologie właśnie bardziej takie użytkowe, to jeżeli chodzi o Intela, to stokowo ma zdecydowanie wyższe zegary, co pozwala na więcej operacji wykonywanych w krótkim czasie, gdzie AMD jednak ma zdecydowanie większy potencjał, jeżeli chodzi o overclocking, a jednak umówmy się, jaki procent użytkowników komputerów stacjonarnych potrafi korzystać z technologii overclockingu. Ja obecnie w swoim komputerze mam, co prawda AMD, przez to, że właśnie chciałem bardziej pójść w overclocking, ale jeżeli bym miał polecić jakiś procesor osobie mniej zaangażowanej w technologie informatyczne, raczej bym polecił Intela.
Dobrze, dziękuję bardzo. Oczywiście przypominam publiczności, że można zadawać pytania na czacie. Będziemy tutaj je zadawać jak i do Intela, jak i do AMD, w zależności od tego, jak będzie pytanie sformułowane. Witamy wszystkich tych, którzy oczywiście dołączyli do naszej dyskusji. No i teraz, że tak powiem, może coś kolega tutaj z drużyny Intela jeszcze chce powiedzieć, jak się jemu korzysta.
Ja personalnie korzystam z Intela, bardzo wygodne w użytkowaniu, aczkolwiek momentami ma wysokie, po prostu żre bardzo energię, że tak kolokwialnie powiem, ale bardzo efektywnie w performance'ie w grach, naprawdę bardzo wygodne w użytkowaniu i składaniu komputera.
Dobrze. Tutaj teraz jest moment taki, że możecie zadać oczywiście wy też pytanie do drużyny AMD, jak i AMD może zadać pytanie do was, do waszej drużyny. No i teraz pytanie, kto chce jakie pytanie zadać.
Otóż ja chcę się wtrącić, ale nawet nie tyle zadając pytanie, co ja chcę po prostu dopowiedzieć do tego, że ty powiedziałeś, że 90% aplikacji jest jednowątkowych. Owszem, ale są to aplikacje, które rzeczywiście nie potrzebują więcej niż jednego. Oczywiście są to aplikacje, które nie potrzebują więcej niż jednego wątku, ale nie potrzebują też, żeby ten wątek był jakkolwiek wydajny. Takie aplikacje, które są naprawdę zasobożerne, takie jak DaVinci Resolve, Adobe Premiere, czy znowu cokolwiek innego, co naprawdę wymaga potężnego komputera, no to jednak programiści piszący te aplikacje nie są znalezieni w paczce po chipsach, tak? Tylko to są porządni programiści, którzy wiedzą, jak zaimplementować asynchroniczność w aplikacjach, jak odpowiednio podzielić wątki, w jaki sposób zaimplementować tą wielowątkowość, dzięki czemu bardziej zaawansowane użytki komputera, takie jak właśnie na przykład tworzenie filmów, czy też rendering 3D, no i też nawet granie, ponieważ współcześnie gry też inwestują w to, znaczy bardziej programiści, ogólnie firmy produkujące współcześnie gry inwestują w tą wielowątkowość, na przykład taka nowa gra The Finals, w której jest dużo destrukcji otoczenia, gdzie jednak bardziej zaawansowane obliczenia w wielu wątkach się pojawiają, też są potrzebne, także to tyle.
Ja jeszcze chciałem dopowiedzieć, jeżeli chodzi o zastosowania profesjonalne, to Intel ma zdecydowanie wyższą wydajność, jeżeli chodzi o uczenie maszynowe i ogólne AI.
Tutaj ja się chciałem trochę coś dopytać do drużyny AMD. Rozmawialiśmy wcześniej o tych procesorach serii Bulldozer, czyli popularnych FX-ach. Jak to było w końcu z tymi rdzeniami? Są różne mity co do rdzeni w tych procesorach. Jak jest zorganizowane to?
Znaczy ogólnie okres czasu, kiedy AMD produkowało buldożery, no to uważamy za jednak okres zastoju AMD, kiedy Intel właśnie górował i jest to właśnie okres, w którym Intel zdobył tak ogromną popularność wśród i konsumentów, i ogólnie produkcji serwerowej, także ja bym wolał jednak nie mówić o tym okresie. Mówimy o teraz, że teraz AMD jest lepsze, tak?
Dobrze, dobrze, rozumiem.
Tak, właśnie, bo rozmawiamy, jaka sytuacja jest teraz, jak to wygląda w chwili obecnej. Czy teraz konsument powinien wybrać AMD czy Intela? Naszym zdaniem zdecydowanie i jednogłośnie powinien postawić na AMD. Między innymi poprzez technologię 3D V-Cache, która Niejednokrotnie bardzo znacząco zwiększa wyniki w grach. Przykładowo możemy porównać procesory, bardzo topowy procesor Ryzen 7 9800X3D, który w porównaniu z wyższym modelem i9 14900K osiąga w grach dużo lepsze wyniki, ponieważ benchmarki wskazują na przewagę od 20 do 24%. Jest to bardzo duża różnica i między innymi takie wysokie wyniki AMD nad konkurencją zawdzięcza 104 MB pamięci podręcznej cache typu L3.
Tutaj bardzo bym prosił drużynę Intela o ustosunkowanie się do pytania Tomka. No i potem będziemy mieli pierwsze pytanie z publiczności.
A mógłbym usłyszeć jeszcze raz pytanie?
Pytanie było o procesory AMD z lat 2011-2017. AMD wtedy głosiło taki ciekawy pogląd, że liczyło tak naprawdę ilość rdzeni procesora na przykład 8 i wychodziło z tego tak naprawdę, że to tak naprawdę był procesor sześciordzeniowy. No i sądzicie, że coś takiego miało jakikolwiek sens? To był jakiś chwyt marketingowy?
Jednak jeżeli chodzi o segment informatyczny, to zdecydowanie sporym częścią jest marketing i wiele firm wykorzystuje fałszywe dane lub fałszywe wykresy, które pokazują wydajność mocno zawyżoną lub w specjalnych warunkach laboratoryjnych. A jeżeli chodzi o wypowiedź naszego oponenta a propos procesora 9800X3D, to chciałem się zapytać, czy słyszałeś może o ostatnich problemach, jeżeli chodzi o palenie się tych jednostek, gdzie w ostatnim miesiącu w samych Stanach Zjednoczonych spaliło się ich ponad 100.
Zdecydowanie takie sytuacje miały miejsce. Oczywiście w przypadku Intela takie sytuacje również się zdarzały. Natomiast AMD sukcesywnie zwiększa stabilność swoich jednostek i zdecydowanie kiedyś można byłoby rzec, że platformy Intela były dużo stabilniejsze niż AMD, ponieważ AMD często napotykało na swoich platformach, takich jak AM4 czy AM3, problemy z stabilnym działaniem pamięci RAM oraz sekcji zasilania na płytach głównych. Natomiast teraz w chwili obecnej uważamy, że zdecydowanie AMD przejęło tą pałeczkę od Intela i platformy ich są znacznie stabilniejsze niż te ze stajni Intela.
Dobrze, mamy pierwsze pytanie oczywiście od publiczności, to co mówiłem. Pytanie brzmi następująco. A możecie odnieść się do kart graficznych Intela i AMD? Do jednej i do drugiej oczywiście drużyny. Możecie wybrać, która drużyna chce zacząć. Ja bym tutaj proponował Intela ze względu na to, że AMD przed chwilą się wypowiadało.
To zacznijmy od tego, że jednak Intel jest nowym producentem, jeżeli chodzi o rynek kart graficznych. Byli oni na nim 20 lat temu, ale przez ostatnie dekady nie produkowali żadnych kart graficznych, ponieważ byli bardziej zainteresowani segmentem procesorów. I w momencie, w którym weszli oni z powrotem na rynek kart graficznych, to mieli oni problemy z optymalizacją. Ale obecnie, jeżeli chodzi o kartę B580, jest ona jedną z lepiej wycenionych kart, jeżeli chodzi o stosunek wydajność do ceny. I w cenie obecnie 1200 zł raczej nie ma dobrej konkurencji, ponieważ jeżeli chodzi o stronę AMD, ma ona podobną wydajność do, jeżeli chodzi o poprzednią generację kart graficznych, do karty graficznej, jaką jest RX 7700 XT, który jest droższy chyba o 350 zł od niej, a jest jednak to dosyć spora różnica w tym segmencie.
My natomiast uważamy, że Intel w tej chwili, tak jak już mój przedmówca powiedział, jest takim trzecim graczem na rynku kart graficznych. Tak naprawdę główna walka, główna batalia toczy się między kartami Nvidia oraz oczywiście AMD. Dlatego też mają te firmy oczywiście duży bagaż doświadczenia z produkowaniem kart graficznych i zdecydowanie lepiej wypadają od Intela, dlatego raczej powinniśmy się skupić na procesorach.
Szczególnie, że ja pragnę jeszcze zauważyć, że jeśli chodzi o produkcję kart graficznych, no to owszem, Intelowi dobrze wychodzi produkcja kart zintegrowanych, aczkolwiek kiedy ktoś potrzebuje dużej mocy obliczeniowej na karcie graficznej, to kupuje dedykowaną, ponieważ Integry, no nie oszukujmy się, no, są po to, żeby odpalić przeglądarkę, żeby odpalić po prostu system operacyjny, tak więc nie ma potrzeby robienia bardzo dobrych jednostek, tak gdzie na przykład AMD ostatnio bardzo dobrze konkuruje z taką Nvidią.
Czy jeżeli chodzi o wysoką wydajność, a raczej najwyższy segment, jeżeli chodzi o wydajność, to nawet AMD nie ma obecnie konkurencji do kart Nvidia, ponieważ no nie ma co się oszukiwać, sami w niejednym wywiadzie odwołali się do tego, że wycofują się z segmentu high-end i najlepsza ich w tym momencie karta jest na poziomie karty graficznej, którą Nvidia uznaje za średniaka, a jednak Intel od samego początku chciał iść w segment najniższy, najniższy, jeżeli chodzi o ceny. I w tym momencie, jeżeli chodzi o samą wydajność, to nawet w ray tracingu czy w upscalingu bije AMD na głowę, która jednak ma w ostatnich latach problemy z technologią RT.
Tutaj ja chciałem się jeszcze odnieść do tego, mówiliście, że Intel miał dość dużą przerwę w robieniu kart graficznych, ale musimy też pamiętać o układach zintegrowanych, które jednak były praktycznie w każdym procesorze Intela, także o tym musimy pamiętać.
Chodziło mi o rynek dedykowany.
Mamy pytanie tutaj, kolejne, do drużyny AMD. Pytanie brzmi, co ze sterownikami i problemami z RAM-em u AMD?
Już wcześniej poruszaliśmy tą kwestię. Takie problemy występowały 5 lat temu około. Obecnie AMD jest bardzo stabilną platformą i takie problemy z RAM-em już nie występują.
A jeżeli chodzi o ramy, to chciałem dopowiedzieć o innowacji, jaką ostatnio wprowadził Intel, gdzie nowy typ RAMu, jaki wprowadzili na rynek, a raczej kompatybilność jego z ich procesorami, pozwala na zdecydowanie wyższe prędkości, gdzie jednak AMD to ogranicza.
Tutaj mam pytanie jeszcze do drużyny AMD. Jak się z tym odniesiecie, do tego odniesiecie, że często gdy ma się tutaj, jakby to powiedzieć, AMD, to można mieć problemy z takimi funkcjami jak Hyper-V.
Nie zauważyłem tego rodzaju problemów na swoich maszynach, które korzystają z żadnych Ryzen, znaczy, które korzystają z Ryzenów po prostu. Windows, z tego co widziałem, inaczej nazywa Hyper-V jako platformę Hypervision, coś takiego, tylko że no działa normalnie moim zdaniem, także problemów nie zauważyłem żadnych.
No ja tu na przykład jako użytkownik AMD się z nim spotkałem, dlatego się tak chciałem dopytać. No po prostu musiałem pobierać dodatkowo sterowniki do tego, żeby to jednak działało jak należy. Mamy kolejne pytanie. Która z firm, AMD czy Intel, oferuje lepszy stosunek ceny do wydajności dla graczy i użytkowników domowych? Podzielimy sobie to pytanie na początku, że dla graczy, potem wrócimy do użytkowników domowych, bo jak wiemy, to są dwie różne rzeczy.
Jeżeli chodzi o graczy właśnie, to w obecnym roku bieżącym, 2025 roku, zdecydowanie AMD ma lepszy stosunek ceny do wydajności. Ich najnowsze procesory serii Zen 5 na platformę AM5 oczywiście przewyższają znacząco wyniki Intela, tak jak już wcześniej wspomniałem. Ryzen 7 9800X 3D zdobył tytuł najlepszego procesora do gier, bijąc na głowę i9.
Jeżeli chodzi o rynek dla graczy, no to niestety Intel w ostatnich latach no, został lekko wyprzedzony przez AMD, szczególnie właśnie przez procesor, jaki wspomniałeś, i jego poprzednika, jakim był 7800X3D, ale jednak starają się w tym momencie gonić i obecna generacja Arrow Lake, jednak różnica w procentach wydajności między obecną generacją Ryzenów, a obecną generacją Inteli z serii Ultra jest zdecydowanie mniejsza niż w przypadku poprzednich dwóch generacji.
Pragnę też napomnieć, że obie firmy postanowiły stworzyć własne technologie, które zapewnią jakby największą optymalizację, największą wydajność w grach, czy to w zastosowaniach profesjonalnych. I z jednej strony właśnie Intel postanowił wykorzystać rdzenie Performance i Efficient, natomiast AMD idzie w stronę pamięci podręcznej 3D Cache. I właśnie ta pamięć skutkuje zwiększoną wydajnością w grach, no i bije na głowę procesory serii Intel.
Było tam wspomniane też o zastosowaniach domowych. To jednak w zastosowaniach domowych, umówmy się, osoby na przykład starsze, czy osoby korzystające z różnych programów profesjonalnych, jednak nie potrzebują aż takiej wydajności w grach, a w momencie, w którym korzystamy z Intela, w zastosowaniach profesjonalnych jednowątkowych, a raczej jednordzeniowych, przepraszam, jest ta wydajność wyższa. I wspominaliśmy już o tym wcześniej, ale chciałem tylko jeszcze to dopowiedzieć w tym momencie.
W 100% się zgodzę z tym, że osoby starsze, czy też tacy przeciętni użytkownicy domowi, którzy nie grają w żadne gry, tylko używają takich podstawowych programów jak Excel czy Word, nie potrzebują takich technologii jak na przykład 3DV Cache, która jest stosunkowo droższą propozycją. Natomiast w ostatnim czasie dużą popularność zyskał procesor Ryzen 5 5600. Jest on stosunkowo starym procesorem, bo z 2020 roku, natomiast przez te 5 lat oferuje nadal bardzo wysoką wydajność, jeżeli chodzi o takie zastosowania domowe, a kosztuje tylko 500 zł.
Czyli rozumiemy tutaj, wyciągając tutaj sumę z obu wypowiedzi, jak masz babcię, kup Intela, jak masz kupić kompa do gier, to AMD.
Nawet w tym momencie spadł z ceny, także
Czy dobrze wszystko zrozumiałem?
No niekoniecznie. Jeżeli chodzi o gry, zdecydowanie postawiłbym na platformę AMD, jeżeli chodzi o ten cache, który już wielokrotnie podczas tej rozmowy poruszaliśmy.
niekoniecznie.
Natomiast jeżeli chodzi o takie zastosowania domowe, to trzeba to skonsultować, trzeba też określić wymagania, jakie mamy, budżet i wtedy odpowiednio dobrać platformę, bo pamiętajmy też, że kupno procesora to nie wszystko. Pasuje jeszcze dokupić do tego płytę główną, która będzie oczywiście z tym procesorem kompatybilna i na przewagę AMD działa korzyść taka, że płyty główne są po prostu tańsze na platformę AMD.
Też jeżeli chodzi o zastosowania profesjonalne, to Intel jednak w tym momencie jest lepszy, więc nie tylko w momencie, w którym jest osoba starsza, powinno się wybrać Intela, ale również w każdym momencie trzeba rozważać obecne dane rynkowe i jednak porównywać ceny, ponieważ mogą w danym momencie nastąpić przeceny, które jednak na podzespoły Intela, z tego co doświadczyłem w ostatnim czasie, są zdecydowanie bardziej częste niż na procesory i płyty główne pod AM5.
Teraz zrobimy jeszcze jedno pytanie. Ze względu na to, że mamy 2 minuty do przerwy, zrobimy sobie przerwę 5-minutową. I tutaj jest pytanie do, nie wiem, czy do Intela, czy do AMD. Czy AMD zdoła kiedykolwiek dorównać Intelowi w segmentach data center i serwerów? Czyli pytanie do AMD.
Pragnę zauważyć, że w ostatnim czasie obrót procesorami serwerowymi, takie jak właśnie AMD EPYC, wzrastają, także moim zdaniem prywatnym, skoro w tym momencie mamy tendencję zwyżkową w każdym możliwym segmencie sprzedaży, jeśli chodzi o AMD, tak więc myślę, że ten trend utrzyma się.
Też pragnę zauważyć, że 15 lat temu, tak około 2010 rok, nikt nie spodziewał się, że AMD prześcignie Intela w kupnie procesorów do zastosowań domowych oraz gier i naszym zdaniem może mieć to miejsce również w serwerach.
Chciałem tylko wspomnieć, że to jest analogicznie przeciwna wręcz sytuacja do segmentu konsumenckiego, gdzie jednak w tym momencie to Intel goni AMD, a w sytuacji profesjonalnych jednak to wydajność AMD jest zdecydowanie wyższa i bardziej zmniejsza się ta różnica wydajnościowa między właśnie AMD a Intelem. I jednak przejście z procesorów serii Threadripper na procesory z serii EPYC znacznie to przyspieszył.
Dobrze, w takim razie zapraszam na krótką przerwę. Po 5 minutach wracamy. Dziękuję.